Co jest dla mnie najtrudniejszą sprawą, kwestią w macierzyństwie? Jeszcze do niedawna odpowiadałabym, że bycie nieustannie cierpliwym, brak poczucia pełnej kontroli, a z drugiej strony odpowiedzialność i właśnie to kontrolowanie. Na pewno też skupiłabym się na tym, że macierzyństwo to nieustanna sztuka odpuszczania i też wyzbycie się takiego perfekcjonizmu. Mogłabym w sumie tak jeszcze wiele rzeczy wymienić. Jednak teraz uważam, że najtrudniejsza w macierzyństwie to jest choroba dziecka. Dlaczego? Dlatego, że ona nie zwalnia nas przed tym, co powiedziałam przed chwilą. I choroba to wszystko jeszcze potęguje, nawarstwia, no i dochodzi taki czynnik, na którym praktycznie nikt z nas nigdy w życiu nie będzie miał kontroli. Więc tak, po trzech latach macierzyństwa uświadomiłam sobie, że codzienność może i jest wymagająca, ale to jest pikuś w porównaniu z chorobą. Dużo zdrówka dla Was wszystkich.